Zebraliśmy się tutaj w twoim imieniu, Emanuelu Andersenie, i wraz z nim odejdziemy w niepamięć, podobnie jak ty, co nieprzerwanie trwasz w ciszy. Niech Fobos cię prowadzi. Strach. Nieodzowne błogosławieństwo, które kroczy wraz z ludzkością od zarania dziejów. Czuję je teraz. Czuję je, gdy stoję przed wami, przed tobą, widząc oblicze tego, co nadciąga. Jawi się przede mną czas wyzwań i oczekiwań, obraz rozstania, ambicje, nadzieje i trudy tego wszystkiego, pod co zbudowałeś podwaliny.
Wyruszasz, zostawiając w moich dłoniach owoc swej pracy, zwołanie ludzi, których udało ci się zebrać na przestrzeni słowa swego, nieoszlifowane klejnoty, w których dalej uśpiony jest ich potencjał. Sam jestem jednym z nich. Jestem niepełny i popękany, a jednak widzicie mnie tutaj. Pomimo naszych różnic stoję tutaj. Eklezja zostaje oddana w moje ręce. Pragniesz, abym w czasie twego wygnania rozrósł to, coś zbudował i zaopiekował się tym. Z pełną powagą muszę ci przyznać, żeś szalony. Wiesz, że lista ludzi, których oczekiwania spadną na moje barki, jest liczna. Wciąż się obawiam, czy w ich oczach widnieć będę jako zdrajca. Przyrzekam jednak, iż utrzymam się na pozycji, jakobym był żołnierzem, który stoi tam o, w polu i walczy o swój dom zaciekle. Swoje miejsce tak bardzo mu bliskie stara się uchować. Utrzymam swą pozycję jako artysta, jako twórca, do momentu, aż powrócisz do nas, Emanuelu Andersenie. Do tego czasu bowiem będę kultywować swój strach. Niech się stanie. Id solum vēritāte est quod in perpetuum persevērātur.
Milczą niebiosa, ciemne jak grot. Nic dla nich nie znaczy. Nic dla nich.
I ziemia ma jest bezładem i pustkowiem. Samemu nią kroczę, samemu. Patrzę na ciemność ponad powierzchnią bezmiaru wód. Tam nie unosi się duch, tam nie unosi się. Patrzę na dom mój, ten marny kopiec gruzów. Patrzę na kurz, co przykrył grób mój, te ich puste oczy, od liter wpatrzone, co świecą jak gwiazdy w ciemności, pośrodku szumu mórz, czekając na słowo z mych ust, które nie padnie już. Niemą jest pieśń dla ślepych jest znak mój. Oni wpatrzeni są w marmur zimny, jak me oblicze wyrzeźbione w nim, pośrodku chmur, obłok mój. Tak bardzo chciałbym, tak bardzo chciałbym dotknąć ich.
Czy w niepozornym zbawienie tkwi? Nieoczekiwanie. A może prawdziwym jest tylko, co trwa? Tak. A i w proch się obróci, co prochem było za młodu. Ciemno wszędzie. Głucho wszędzie. Ciemno wszędzie. Wołam, wołam z głębin serca mego. Otchłań, Panie, dlaczego mnie wybrałeś? Dlaczego mnie? Dlaczego mnie skazałeś? Skazałeś mnie na siebie, naprawdę na rozpacz. I spostrzegłem ją nagą, pośrodku drzew, jakby patrzyła na mnie, wsłuchana w mą pieśń. Inna, jakoby na przekór tym wszystkim, co w ciemnych zaroślach nie byli ukryci. Ust jej wyraz wszystko ciszą mi rzekł, bym wiedział, że wie, że jestem, oto i jest. I tak złączeni trwaliśmy, jak ona we mnie, tak i ja w niej. Pośrodku ciżby, co śpi, tak oto śniliśmy się im, niczym tej mali, głuche wołanie, krzyk, powstanie z martwych.
Tem jednak tę pełnię obłok mi zakrył. I wtedy to poznałem, że tom ja się obnażam. Stojąc na środku sceny, tejże jak wębóg, byłem jeno mięsem im, marnym kawałkiem gliny i łez.
Nawiedzają mnie potwory, one mnie ciągną, ja się ich słucham. Nawiedzają mnie potwory, chociaż cisza ciągle głucha. Nawiedzają mnie potwory, próbują mnie rozdzielić. Nawiedzają mnie demony, ale w drodze powrotnej nie mijam matej. Strofuję twoją miłość, bo bardzo boję się, że gdybym miała latać jak Ikar, spadłabym w deń. Dziś nie poddam się, choć nazwałabym to złym określeniem, lecz czym jednak jest wolność, jeśli nie wyzwoleniem? Okropne jest poczucie, że kiedyś wszystko runie, lecz odwagi dodaje mi cel.
Chciałbyś mieć dzieci?
Chciałbym. A ty?
Nie wiem. W sensie wychowanie człowieka wymaga dużo odpowiedzialności i konsekwencji. Nie wiem, czy bym potrafiła.
Cóż masz na myśli?
Wiele czynników wpływa na wychowanie dziecka. Na przykład środowisko, albo jak zostałam wychowana przez rodziców. Człowiek nie rodzi się pustą kartką.
Prawda.
Ale zawsze można umrzeć i z martwych swych powstać, jeśli tylko nie jest się w tym samemu. Anastazja.
Bo gdybym miała istnieć jako barwa, bym wtedy nie istniała. Ty za to jako książka jesteś nie do odczytania. Moje myśli niekrytyczne, lecz tym razem spójne wszystkie. Kiedy znów zobaczę cię, w piątym kręgu spotkamy się. Nienawidzę wszystkich ludzi, którzy mówią mi, jak żyć. Wierzysz w Boga, a nie w siebie, a tak nie powinno być. Zdrowy balans mi mówili, ale jak uzyskać to, kiedy Bóg jest taki piękny, kiedy mój Bóg to samo zło.